Dobry wieczór, moi drodzy. Daniel Kubach, Lekcje Warte Miliony. Jak co wtorek o dziewiętnastej prowadzimy live z ciekawymi ludźmi na temat zarabiania, na temat pomnażania majątku, na temat właśnie w jaki sposób zdobywać te pieniądze, jak być dobrym przedsiębiorcą i o różnych kompetencjach dla przedsiębiorców. A dzisiaj będziemy mówić o tym, jak finansować swoją firmę, czyli jak zwiększać zyski firmy dzięki właśnie pewnym już takim sztuczkom finansowym. I naszym gościem jest Przemysław Przyjazny, który opowie nam dokładnie, jak to wszystko robić. Także myślę, że dzisiaj będzie dużo cennej wiedzy, także notujcie albo wracajcie. Pamiętajcie, moi drodzy, że widzicie nas na YouTubie Lekcje Warte Miliony oraz na grupie zamknę-, zamkniętej Lekcje Warte Miliony oraz na kilku fanpage'ach. W związku z tym będzie nam miło, jak dacie znać, czy nas dobrze widać i dobrze słychać. Moi drodzy, będziemy Wam bardzo wdzięczni za to, czy nas dobrze widać i dobrze słychać, bo widzę, że niestety na grupie nie nadajemy. Okej, widzę, że na grupie nie nadajemy, czyli pewnie musimy to wyłączyć i wejdziemy jeszcze raz. Dobra, wyłączymy i wejdziemy jeszcze raz.
No już, dobra.
Tak? Nie włączyła się grupa. <laughs> Także słuchajcie, falstart, za chwilę zaczynamy jeszcze raz.